Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ten odcinek będzie historia krwią pisana, drodzy Państwo. Z ponurych proroków wieków minionych nowy wiek uczynił głupców. To tak troszeczkę na przemyślenie. E, obiecałam Państwu, że zaczniemy od Varney the Vampire. Mm, tą serię. Dobrze, no wprawdzie Polidori zainspirował wielu innych pisarzy do tworzenia literackich takich wampirów, jednak dopiero w połowie tak lat czterdziestych dziewiętnastego wieku, drodzy Państwo, szerszej publiczności został zaprezentowany zupełnie inny rodzaj wampira, którego wygląd i dzikość przypominały raczej potworne upiory w tradycji, z tradycji ludowych w sumie, z tradycji ludowych. Hmm. Sir François Varney jest bohaterem y, takiej taniej powieści grozy, drodzy Państwo, Varney the Vampire of the East of Blood. Blood, Blood. <laughs> Której autorstwo przypisywano pierwotnie Thomasowi Pre- Preskettowi. Jednak obecnie większość badaczy zgadza się, że był nim raczej James Malcolm Rymer. Sir, Sir François Varney, o którym też właściwie y, pisze się jako o ożywionych zwłokach samobójcy z roku bodajże tysiąc sześćset czterdziestego, y, jest wcieleniem takiego okrucieństwa i banału. Banału po prostu. Kiedy w swojej makabrycznej postaci takiego, można powiedzieć, drodzy Państwo, ożywionego trupa prześladuje młode dziewczęta. Stary dziad prześladuje młode dziewczęta, no <laughs> nowość, prawda, drogie panie? <laughs> No ale może, może już tutaj nie komentujmy za bardzo. Ale historię makabrycznej postaci ożywionego trupa, który prześladuje te młode dziewczęta, ujęto w serię stu dziewięciu luźno powiązanych odcinków, które następnie zebrano w taką liczącą sobie dwieście dwadzieścia, z tego co pamiętam, rozdziałów i ponad osiemset sześćdziesiąt stron powieści. Jedna z ofiar Varneya opisuje go tak, cudzysłów, czyli cytat, drodzy Państwo. Wysoka, wysoka, wychudzona postać.
W wyblakłych, staromodnych szatach, o błyszczących metalicznie oczach. Na wpół otwarte usta ukazywały długie zęby. To był, tak, to był wampir. Koniec cytatu. Drodzy Państwo, do, do takiej literatury wampirycznej, jak to możemy sobie potocznie nazwać, Varney reprezentuje inny etap wampirycznej ewolucji. W odróżnieniu od Lorda Ruthvena czerpie z ciemnej strony ludowych opowieści, jednocześnie zachowując tradycyjne cechy. Przepisywane wampirom, takie, takiemu wampirom salonowym, można powiedzieć, takim, wiadomo, już tak salonowy wampir, to takie o, a, prawda, przez bibułkę. Ale pomijając też niezwykłe ilustracje, które występują w tych utworach, nadały takiej serii to życie, bo najbardziej charakterystyczna była śmierć Varneya, który zginął nie z rąk pogromcy wampirów, drodzy Państwo, lecz z własnej woli, rzucając się w krater Wezuwiusza. Tak sobie pomyślałam, drodzy Państwo, co to znaczy kwintesencja? Kwintesencja. No, definicję teraz przytoczę, czyli przytaczam definicję. To jest termin ożywienie. Odnosi się do przywrócenia komuś życia lub świadomości. Często używany jest w horrorach, prawda? Poczynając od Frankensteina poprzez zombie i yy, sobowtóry, aż do morderczych królików, co podtrzymuje tradycję ludowych opowieści, w których większość wampirów to właśnie ożywione zwłoki. Tak. Drodzy Państwo, w tej serii mówimy o nie tylko o legendach, ale również o jakichś filmowych takich postępach, można powiedzieć w cudzysłowie, odnośnie zmieniania postaci wampirów. Ale dobrze, może przejdźmy. Właściwie to przenieśmy się do roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego. Carmilla. No, kolejna yy, taka z literatury i kinematografii wampirycznej. Kolejna postać, która została uniesiona, ukazując publiczności nowelę Josepha Sheridana Le Fan Carmilla, będącą częścią powieści, o ile pamiętam dobrze tytuł In a Glass Darkly. Le Fan, nazywany często y, J. Sheridanem lub po prostu Sheridanem Le Fan, podobnie jak Polidori, No niektórzy twierdzą, drodzy Państwo, że jeszcze w większym stopniu niż Polidori, krytycznie podszedł do tematu wampira. E, to znaczy, nie tylko jeszcze bardziej eksponując erotyzm, ale na dodatek, drodzy Państwo, czyniąc to monstrum kobietom. Znaczy, my wampy, tak? Drogie panie, <laughs> jak my jesteśmy, jak się wyszykujemy na jakąś imprezkę jako wampy, prawda? Żeby się dobrze poczuć, same dla siebie nawet, to jesteśmy już od razu według yy, Sheridana wampirami. Dobrze. Ale eksperci od literatury wampirycznej też twierdzą, że Carmilla powołała do życia lub właściwie też może umocniła tak bardziej cechy, które następnie były eksploatowane w filmach o wampirach. Takich jak na przykład Wampir w reżyserii Karla Theodora Dreyera z roku bodajże tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego i Umrzeć z rozkoszy Rogera Vadima. Czyli tak w trzech, tak jakby w trzech filmach wytwórni Hammer z lat bodajże tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siedemdziesiąty jeden, Lust for a Vampire, Wampiryczni Kochankowie i Twins of Evil oraz La Crypta, tutaj akurat jest troszeczkę mi gorzej wymówić, Ela Incubo z roku bodajże tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego. By wymienić tylko kilka. Więcej przeczytamy sobie na przykład później, w jakichś takich y, przekazach o tych filmach. Znaczy później, już teraz to powinniśmy sobie powiedzieć wcześniej. Wcześniejsze przekazy. Wcześniejsze, może już teraz nie do... Znaczy inaczej, drodzy Państwo, ja szukałam nie do zdobycia recenzji w tym momencie. Niektóre recenzje filmów jakby się sprzed, powiedzmy sobie, z tysiąc osiemset któregoś roku jeszcze są przepisywane w internecie, ukazywane. Natomiast tego nie znalazłam, ale powinniśmy sobie szukać i drążyć, jeżeli jesteśmy zainteresowani. Dobrze, ale żeby zrozumieć geniusz Le Fanu, należy mm, zanurzyć się w jego właściwie takiej wciągającej erotyczności. Erotyzm powieści. No dobrze, może przejdźmy do tego, co nie musimy szukać. Spać czy się bać i śnić być może, drodzy Państwo. Opieramy się na powieści Carmilla, więc bohaterką tej powieści jest Laura, która mieszka ze swoim starym ojcem i służącym w zamku w Styrii, w Austrii, niedaleko opuszczonej wioski Karnstein.
Do jej pierwszego spotkania z demonem dochodzi, drodzy Państwo, bodajże z tego co pamiętam, gdy ma sześć lat. Kiedy podczas pewnej nocy u jej boku pojawia się piękna młoda kobieta, która utula ją do snu. Laura doświadcza takiego jakby uczucia, które potem opisze oto jak, to sobie wypisałam cytat, jakby w pierś wbijały mi się dwie igły. No, nie wiem, czy to jest takie przyjemne, drodzy, drodzy Państwo, ale no, ponieważ na jej piersi brak było śladów zranienia, Laura sądzi, że jej się to tylko wydawało. W wieku dziewiętnastu lat Laura ma nadzieję spotkać siostrzenicę i podopieczną generała Spiels... I tu, yy, uwaga, trudne nazwisko po ich niemu, jak ja to mówię, Spielsdorfa, pannę Bertę Reichsteln. Jednak wkrótce dowiaduje się, że ta zmarła. No, bezpośrednio po otrzymaniu tej nowiny Laura i jej ojciec są świadkami zagadkowego wypadku powozu, zagadkowy wypadek powozu, w którym uczestniczą wytworna dama i jej córka. Dobrze, ale drodzy Państwo, no ze względu na sprawę życia i śmierci, jaka wzywa ją do innego miasta, matka pozostawia córkę pod opieką ojca. To każda z nas kobiet, inaczej, przepraszam, w większości kobiet, przepraszam, by tak postąpiły, tak? Ale kiedy Laura i dziewczynka spotykają się, staje się jasne, że już się kiedyś poznały. To dziewczynka ze snów Laury, która twierdzi na dodatek, że sama Laura jest postacią z jej snów i na imię ma Carmilla. Drodzy Państwo, znowu sny, znowu sny. Tak jak już wcześniej zapowiedziałam w ostatnim odcinku z tej serii, no musimy jakoś dojść do tego, ja muszę tego opanować, tą technikę, żeby zrobić yy, po prostu pracę ze snem, oczywiście za takie symboliczne pieniążki. Żebyście Państwo może, ci Państwo, którzy wie, wiedzą, no to nie muszą oczywiście. Ci, którzy nie wiedzą, mogą, mogą, mogą no te, te, te takie drobne grosze zapłacić, żeby skorzystać z mojej wiedzy szerokiej. Dobrze, ale tu ja nie mam zamiaru się teraz reklamować, tak jakoś mi się wymsknęło. Ale miauczenie kopia, kota, drodzy Państwo, opieramy się właśnie na powieści Carmilla. Dobrze, według opisu Laur, Laury Carmilli, która jest, właściwie była taką, znaczy w tym powieści to jest, tak, uderzającą pięknością.
Mimo takich nieco dziwacznych zapewnień jej matki, że Carmilla jest zupełnie zdrowa na umyśle, dziewczyna odmawiała rozmowy o swojej rodzinie. Nie chciała zdradzić niczego o swoim pochodzeniu, doświadczeniach czy przyszłych planach. Chcę zaznaczyć, że ta powieść była na, powiedzmy sobie, prawdziwych faktach. Wiadomo o niej jedynie tyle, że w jej żyłach płynie szlachetna krew. Tak? Jakiegoś tam, z tego co pamiętam, starożytnego rodu. Stopniowo jednak opowieść staje się coraz bardziej, słuchajcie, drodzy Państwo, mroczna, zwłaszcza gdy Laura uświadamia sobie, że na niedawno dostarczonym po renowacji portrecie hrabiny Mircalli Kehlstein postać kobiety namalowana ponad sto lat wcześniej, bodajże w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, wygląda dokładnie tak samo jak Carmilla. W tym samym momencie Laura z tej powieści, cały czas mówimy, drodzy Państwo, o powieści na prawdziwych faktach podobno, zaczyna chorować, a nocami prześladuje ją tak jakby czarne jak, czarne jak sadza zwierzę podobne do olbrzymiego kota. No, bohaterka odczuwa piekący ból, jakby dwie wielkie igły, ym, o cal czy dwa od siebie, można powiedzieć, odległe, głęboko wbite w jej pierś. Po ugryzieniu ofiary kot przemienia się w postać kobiety. No. Oczywiście podczas takiego przypadkowego spotkania z generałem Spelsdorfem Laura dowiaduje się, że jego siostrzenica Berta zachorowała w czasie wizyty kobiety, słuchajcie, drodzy Państwo, o imieniu Millarka, która pozostała pod jej opieką, gdy jej matka musiała wyjechać w pilnej sprawie. Drogie panie, uważajmy, pod jaką opieką zostawiamy swoje dzieci. <laughs> Ale już mówiąc tak poważnie. Dobrze, więc na podstawie tej szokującej diagnozy lekarza, jakoby Berta padła ofiarą wampira, Spielsdorf ukrył się w szafie Berty i na własne oczy zobaczył czarne stworzenie atakujące jej szyję i przemieniające się w Milarkę. Zaatakował ją szpadą, ta jednak uciekła, drodzy Państwo. A generał złożył przysięgę, iż znajdzie ją i zabije. Tak. Słuchajcie, ale w ruinach kaplicy zamku Kehlstein, Spielsdorf i Laura spotykają Carmillę, w której generał rozpoznaje Milakrę. Generał zauważa, że zarówno imię Carmilla, jak i Milakra stanowią taki anagram imienia Mirkalla. Następnego dnia z pozwoleniem władz grób hrabiny Mirkalli Kehlstein zostaje otwarty. Zgodnie z tym, co często pojawia się w ludowych opowieściach, drodzy Państwo, Często ponownie otwierali groby, żeby zobaczyć, czy to jest wampir, czy wampirzyca, czy jakiś upir, prawda? Tak było często. No dobrze, ale co tam się stało? Zgodnie z tym, co często pojawia się w ludowych opowieściach, jak już wspomniałam, ciało hrabiny jest doskonale zachowane. Nie wydziela żadnego zapachu, ale jest zanurzone we krwi. Serce jej zostaje przebite wtedy zaostrzonym kołkiem, na co ona wydaje podobno okrzyk, po czym jej głowa zostaje odcięta, a całe ciało spalone na popiół, który następnie zostaje wsypany do rzeki, drodzy Państwo. No dobrze, a co to jest ten mroczny folklor? Może tak troszeczkę definicji. Ja wiem, że nie lubimy definicji w życiu codziennym, ale czasami trzeba definicję y, trochę znać. Słuchajcie, nie ma wątpliwości, że Sheridan Le Fanu badał wampiry występujące w ludowych opowieściach, nim przystąpił do pisania Carmilli. Kiedy generał Spielsdorf pyta w kaplicy starego drwala, dlaczego wioska została opuszczona, ten odpowiada, cytat, drodzy Państwo, przez upiory, panie. Kilka z nich wytropiono w grobach i postąpiono, jak zwyczaj każe. Ścięto im głowę i spalono ciała. Ale zanim to się stało, wielu mieszkańców wsi pomarło. Koniec cytatu. No, jak się dowiadujemy teraz, to typowy opis każdej jakby legendy. Typowy, podobny opis każdej legendy, która może, wiadomo, drodzy Państwo, <clears throat> przepraszam, która jest gdzieś na jakichś terenach, podobne są opisy. Drodzy Państwo, ten odcinek będzie króciutki. Dlaczego? Że, dlatego, że o kobiecych wampirach, trudnej drogi, trudna droga do sławy i tak dalej. Chciałabym rozwinąć to w następnych odcinkach. Z tego względu, że wydaje mi się, że to yy, o tym pisarzu, prawda, yy, który, o którym teraz opisałam, o tych pisarzach i o tych, powiedzmy sobie, powieściach na podstawie legend, drodzy Państwo, na podstawie prawdziwych legend, a w każdej legendzie jest jakaś prawda. Niekoniecznie, że to faktycznie były te wampirzyce, ale jakieś tam musiały zachodzić, nie znam się na tym, związki może chemiczne dotyczące tych ciał. Jakieś legendy szły. Jak wiemy, no, jak przy naszych wiedźmach, czarownicach, też legendy szły, tak? Drodzy Państwo, mm, dziękuję Państwu za uwagę. Życzę oczywiście zdrowia, wszystkiego tego, co chcecie, żeby się spełniło.
I zapraszam na kolejny odcinek. Nie wiem, z jakiej serii to będzie odcinek, drodzy Państwo, ale już trochę tych serii rozpoczęłam, więc chyba nie będziemy się nudzić. Zapraszam na swoją stronę i dziękuję Państwu serdecznie.
Дарослава, Дарослава.